Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony Chrispo. Dzisiaj sobie zagramy w grę Garena Free Fire. Kupiłem sobie tańce za dwadzieścia cztery złote. Pierwszy dub. Potem klaskanie. I to, fikołek. No i dobra, startujemy z challenge'em na same małe, małe pistoleciki, czyli Glock, U S P, le-, rewolwer. No i to tyle chyba na wyspie możemy znaleźć. Bo Deagle się spawni tylko na Clash Sound trybie. Znaczy spawni, tylko kupić można, to tak się na wyspie nie spawni. No jakby Deagle by się spawnił, no to spoko, bo ta broń zadaje osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt H P. Najcięższe będzie znaleźć tego małego pistolecika, a jeszcze cięższe amunicję do niego, bo jest ich mało na mapce. Dobra. Akurat poszło łatwo teraz. No i musimy wygrać mecz właśnie takimi gloczkami małymi. Nie mogę żadnych dużych karabinów, dużych właśnie shotgunów, dużych broni S M G. No też nie możemy pałki używać. Kurde, plecak tam był, ale... Tak to wszystko, apteczki możemy. No, zbagowana gałka. Dobra, odpakowało się. Jest tylko tego pistolecika lepszego bym mógł znaleźć. No bo nie wiem, co to w ogóle będzie lepsze, ale... Chyba Glock by mi najbardziej odpowiadał i U S P.
To będzie ciężki challenge. To będzie ciężki challenge.
Dobrze, to teraz powitanie Paweł się pojawił dlaczego
O! Jest U S P.
Według mnie robi wapowanie przede wszystko, aby jakoś złagodzić negatywne skutki palenia, na przykład właśnie papierosów analogicznych.
Dobra, teraz nawet dużo, dużo kulek mam. W miarę.
Palimy papierosy normalne, analogowe właśnie, to z tego względu lubimy palić trzymacze papierosów, właśnie dlatego, że są mniejsze urządzenia z papierosy analogowe. One znowu się są naprawdę cool. Natomiast czy wapowanie zmienił w takim razie wasz Otóż uważam, że ma. Jeżeli ktoś z papierosów analogowych jest w stanie przerzucić się na
Pewno do tego challenge'a dużo ścian będzie. Co chwilę będziemy musieli się chować. Tak lekko wroga popykać, chować się, no.
że nie ma tej substancji, która właśnie
To jest ciężka broń do obsługi.
jeżeli ktoś miał uzależniony od tego puszczenia dymu, od tego, że
Mam nadzieję, że nie wykupią ścian. Ile mamy tych? siedemnaście, to dosyć dużo. Dobra, iść kupywać ściany. Zbroja, hełm. Spoko, to też nam jest potrzebne chyba. Będę obrywał nieźle. A oni nic praktycznie nie będą obrywali, bo to jest słaba broń.
Słuchajcie, jeżeli ktoś daje radę na W D C, to jest to zajebiste rozwiązanie. Ja pamiętam, że
Aha, plecaka nie mam, to będę musiał kupić, bo raczej <clears throat> tu nie będzie, no chyba, że tu. Ale oczywiście, że nie ma. No to muszę iść szybko po
Zarówki były legalne, problematyki.
kupić plecak.
Czyli
A zanim mnie tutaj zaraz zabiją.
ja zacząłem od dwudziestej czwórki i od osiemnastki, to jest
Co za challenge dziwny. Chyba mnie stać na to, zaraz zobaczę. Dobra, stać.
papierosów analogowych właśnie.
Może to jakiś Glocka kupić? Ciekawe właśnie. Nie. No i dobrze, po co to komu by było do kupienia? Ja robię tylko challenge'a. Nie zależy mi tu Eee, na Glocku, tylko wygranie z niego. Czy zależy mi też na Glocku, no bo muszę mieć, żeby wygrać, ale tak mnie totalnie ta broń wnerwia. Po prostu będzie śmiesznie wygrać mecz za, za pomocą takiej broni. To będzie sztos. I w ten czas możemy sobie przybić brawo, jak to się nam uda. Ale czy się to uda?
Ponieważ no potrzebowałem
To ja pojęcia nie mam w ogóle.
Starałem się chodzić po
I nic nie ma. No trochę amunicji by się przydało więcej, ale dobra. Chyba za dużo z tego nie będziemy strzelać. Bardziej będziemy musieli się chować. Z końcową osobą będzie ciężko walczyć, no bo on będzie miał jakieś dobre bronie, ja z takiego czegoś mam go pokonać, no. Mam nadzieję, że końcowa osoba będzie Bambikiem. To w ten co z wygraną mamy w kieszeni, no bo Bambik tylko grać nie umie nawet z dobrych broni. Tak szczerze to wszystko nie wiadomo co się stanie. A, granatów też nie możemy. No tak, bo to nie będzie zabicie. To będzie właśnie zabicie właśnie. A z tej broni nie można nam. No okej, no to... Flesze nie można też tu kupować. Dron. Nie, jak jakiś gość mnie zobaczy, z czego ja strzelam, no to oni mnie wyśmieją. Chociaż chyba wracam się. No, lepiej będzie się kampić w tym domku. Lepiej będzie się kampić w tym domku. No bo mamy słabą i to słabą broń. Bardzo słabą broń.
Masakra. Nie wiem, czy to wygram, ale no U S P mam. Ja to, to już będzie mój drugi challenge. No pierwszy nie udał się. Ten drugi to może się uda, czyli to będzie ten drugi właśnie. I naprawdę należą się łapki, jak to się uda, no bo no sami sobie zagrajcie takim czymś i no jak to wygram, no to to będzie cud. No z dobrym graczem to już będziemy musieli, no mówię, strzelać, chować się od razu. Chyba dwa kulki od razu się chronią, więc zależy, jak będzie to wyglądało. To jest słaba broń. To zadaje dwadzieścia piętnaście H P i strzela wolniej niż S M K lub kałach lub shotgun. Z jednej strony nie chcę, żeby ktoś tu szedł, bo mogę przegrać, ale z jednej strony bym sobie powalczył z tego. dziesięć osób, dziewięć, ten osiem osób, no w sumie w siedem. I to wygrywamy. <laughs> Może. No bo to z Glocka. Następny challenge to tylko z pięści. Czy z pięści? No wszystkich broni wręcz. Czyli pięść, miecz, kosa, patelnia, maczeta. Bronie wręcz. Czyli będziemy musieli podchodzić. No i to nie wiem, czy to będzie wykonalne.
Tak naprawdę, bo nie ma w ogóle takiego ultimata Netherem, gdzie mapowanie wyrzutów nie miałoby sensu, albo byłoby, miałoby mniej sensu aniżeli mapowanie tylko tyłu, bo uważam, że
Dobra, wybijajcie się, bo to już ostatnią osobę. Widzę, ten meczyk chyba szybko będzie, jak już jest osiem graczy na taką dużą wyspę. No, powiedzmy. Jakieś takie czterdzieści procent wyspy zostało. Chyba z Glockiem też się szybko biega.
U S P. Higia. O, sześć graczy, sześć graczy, super. Oho, dron podpowiadacz. I dobra, czy on pokaże kogoś na mapce? Na razie nikogo nie pokazuje. Czy ten glok chociaż dosięgnie do tego drona? Nie, nawet zasięgu nie ma, masakra. To ma zasięg jak shotgun. Chyba, ale aczkolwiek z tego drzewa już by kogoś dotknęłoby, ale po dziewięć H P. O dobra, już wskazuje osobę, gdzieś tam jest.
Powiem, że to było dobrze napisane. Jakieś dwa pytania więcej, czym jest gra, to później kończę. piętnaście lat. Oczywiście pomijając ten fakt, że wciąż nie ma takiego jakby dowodu jawnych na to, że na przykład była większa śmiertność, jak to się przełożyło bo trzeba pamiętać o tym, że niekoniecznie się zmarnowałem zawsze, bo tych śmierci śmierci w las tylko bardzo małe tak miałem jeden lat śmiertelny. Bo trzeba by było przyjąć naprawdę dużo więcej dawkę, żeby
Pięciu graczy.
Heroina, kokaina i takie właśnie rodzaje inne substancje zajmujące się czegoś. Po prostu nie wiem. Heroina, kokaina i takie właśnie rodzaje inne substancje zajmujące się czegoś. Nie wiem, może nie. W trzecim lany, którymi się szczęśliwi, a potem jest spadek tak zwany sprzedaż.
Zjazdu będziemy jakby znowu w perspektywie i dochodzi do zależenia. I to samo mamy mamy przykłady, można powiedzieć,
W sumie dosyć przyjemna atmosfera jak na taki ciężki challenge, no bo jak jest mało typów, to dobrze właśnie.
chyba jednakowo
Bo z ostatnią osobą będziemy musieli rozstrzygnąć to.
w sensie wylany są takie szczęśliwi, to pokażę stare tutaj tak
Fajnie, jakby ta ostatnia osoba zaczęła też by strzelać z Glocka.
znowu z perspektywy i dochodzi do zależenia.
Bo w ten sposób by było sprawiedliwie.
Powiedzieć, że zaczynamy się potrzebę tego, by znowu załadować sobie no. Wziąłem to w ten sam sposób, jeżeli ktoś z Was, a myślę, że bardzo dużo osób, która nas ogląda,
No ale na tym challenge polega, że ja mam jedynie mieć Glocka. Czy oni też mogą mieć, ale to po prostu musimy liczyć na farta, że ten ktoś będzie miał tego Glocka. Jeśli też robi taki challenge, albo akurat widzi, że ja strzelam, no to też zacznie strzelać.
tylko siedzimy w głowie po prostu, to coś, coś takiego naprawdę
O, jest tam ziomek. Idzie, idzie, za drzewo chyba.
dobra,
Oczywiście będzie za drzewem stał, tak, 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 tak. Chłopie, tylko bym miał jakąś broń, to bym w ciebie strzelał, ale to nawet nie dotrze do ciebie. O, tu już chyba dotrze, ale tutaj ma... O nie, <laughs> on wejdzie do tego domku. Ja to mówię.
tego, że po prostu mam silną potrzebę robienia tego.
Mało żyć.
No tak, to się niestety, ale to się wygrywa. Natomiast no, ta gra podniosła mi też bardziej, to żeby była sens dodać więcej, jeżeli ma to tylko wiadomo, to ciekawe, to zaczynają tam tego łowca, to żeby rozpatrzy do tyłu rybki. I są sobie jakby myślenia czasami to tyle. Więc na przykład czytaj, czytajcie jako jeden się content, content do jedzenia, bo to jest temat to, że ja dodatkowo To właśnie takie są samoobiecujące, z tego nie nie, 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 nie. Dlatego to takie właśnie się
Ostatni gość.
Tak ładno zrobić dwójeczkę, sobie ślubem, dlatego ja jestem w stanie przerwać i wykonać, bo nie trzeźwy to tak było tak.
Na pewno tego nie wygram.
No, to to nie żadnego osób nie róbmy, ale serio, to takie czynności, tak jak rano wstać, ja nie wstanę z łóżka, jak nie ściągnę dyma. Nie wstanę, nie ma szans w ogóle. Ja zaczynam, każdy zaczyna mega uzależniony, a my jesteśmy uzależnieni. Kilka godzin to tak mam czasem, że wstaję sobie na siedem albo osiem, albo albo sześć, zależy. Coś tego dochodzi do takiego momentu, że czuję się leniwy. Wydaje mi się, że w ogóle mógłbym zrobić taki filmik na kanale, że jakby się nie ale dwadzieścia cztery godziny wytrzymam na formatem, gdzie robię sobie a ewidentnie wytrzymał nawet dłużej. On
Jest, jest, wygrałem to! Masakra. Wow, wygrałem z Glocka. Masakra. Jeszcze niestety w ten nie dało się na koniec zatańczyć, no ale dobra, challenge udany. Następny challenge, wygrać z bronią wręcz, czyli mamy do wyboru pięść, miecz, kosę, no patelnię, wszystkie bronie z podchodzeniem, no wiecie, takie do uderzania. Dobra. Nie zapomnijcie o lajkach i subskrypcji, będzie więcej filmików na moim kanale odnośnie gry Free Fire.